Varaždin to była prawdziwa perełka w koronie Habsburgów. Miasto opiewano nawet w operetkach. Jeśli przypomną sobie Państwo hrabinę Maricę Kalmana, to i będą pamiętać o arii, której polskie słowa brzmią: przyjedź do Varaždin, tam ci się urodzi syn. Cóż, polski przekład nie jest najszczęśliwszy, po niemiecku brzmi to dużo lepiej, ale za to mogą Państwo być pewni, że jeśli spodziewają się potomstwa i przyjadą tu, to będzie ono płci męskiej. A jeśli dodatkowo zjedzą zupę, którą za chwilę zrobię, to być może będą to męskie ośmioraczki. Zupa nazywa się po, po chorwacku habsburska juha, czyli zupa habsburska. Jej podstawą jest rosół z kury, domowa kura, jarzyny jak do rosołu i wszystko wkładam do zimnej wody, by wywar był odpowiedniej jakości i gotuję to niespiesznie około dwóch godzin. W garnku mam odcedzony, piękny, żółciutki rosół. Jarzyny nie będą mi do niczego potrzebne, natomiast wykorzystam białe mięso z kurczaka, czyli piersi, które teraz trzeba pokroić w drobną kosteczkę. Mięso musi się znaleźć w zupie, a w drugim rondelku, pod którym już zapaliłem ogień, będę robił jasną zasmażkę, zwykłą zasmażkę z masła oraz mąki. Jasną, powtarzam, ona nie ma prawa się zrumienić, zupa jest delikatna, łagodna, więc tylko jasna zasmażka do tego pasuje. Pod zasmażką już dawno się nie grzeje. Ona musi być teraz przestudzona, dlatego też dość energicznie ją mieszam, by spadła temperatura w naczyniu. O co chodzi? Będę mieszał ją teraz z zupą, a jak wiadomo, żeby nie zrobiły się grudy, jedno musi być zimne, a drugie gorące. W tym wypadku gorąca zupa i zimna zasmażka. Dodaję zatem stopniowo rosołu z kury do tego rondelka. Wystarczą dwie chochle i sprawdzenie, czy w środku żadna grudka nie została. Jeszcze to trzeba odrobinkę przemieszać i za chwilę wszystko razem znajdzie się w zupie. Kolejnymi dwoma składnikami są grzyby. To są prawdziwki surowe, pokrojone w plasterki oraz zielony groszek, taki jak Państwo tu widzą. On został wcześniej w niewielkiej bardzo ilości wody podgotowany, następnie przetarty przez sito. I właśnie w takiej postaci musi teraz jedno i drugie znaleźć się w zupie. Przegotowany i przetarty groszek oraz surowe, pokrojone w plasterki prawdziwki. To można zrobić cały rok, bo mamy już przecież bez problemu w sprzedaży prawdziwki mrożone. Więc prawdziwki pokrojone w plastry i dajmy się temu pogotować razem około pięciu minut.
Na tym etapie zupa musi się bardzo mocno gotować, ponieważ będę do środka kładł kluseczki. Bardzo przyjemne kluseczki zrobione z ziemniaków, przeciśniętych na gładziutkie pire. Jeśli w nich nie ma zbyt dużo skrobi, to można odrobinkę mąki dodać, ale dosłownie odrobinkę. Jeśli widzimy, że one są takie bardzo gęste, to bez mąki, ale w każdym razie na pewno majeranek oraz sól. I coś w rodzaju kładzionych kluseczek. Położę sobie miskę tutaj, jedną łyżkę muszę zanurzyć w gorącej zupie i teraz o, tak wrzucam przy pomocy dwóch łyżek do środka ziemniaczane kluseczki. Kluseczki gotują się bardzo szybko, a jak się ugotują, to znaczy, że zupa jest gotowa. Ją podaje się tutaj tradycyjnie w takich oto chlebkach, które są wypiekane razem z ziarnami dyni. Proszę zobaczyć, bardzo ładne, nie powinny przeciekać, ale ja muszę jeszcze wymieszać żółtko razem z kwaśną śmietaną. Tym będzie zupa dekorowana. Dokładnie wszystko mieszam i już za chwilę będzie rzecz można nakładać. Oczywiście do tych chlebków. Na wszelki wypadek jeden chlebek spoczywa również w miejscowej warażdińskiej misce, ponieważ chlebek bardzo szybko nabiera temperatury i mogłoby mnie to poparzyć. Słuszna porcja z kluseczkami, kawałkami prawdziwków i już w zasadzie tylko odrobinę świeżo zmielonego czarnego pieprzu i po wierzchu fantazyjny kleksik. Gdyby, gdybym miał większy talent, mógłbym zrobić ze śmietany z żółtkiem habsburskiego dwugłowego orła, ale chyba mi się to nie uda. Tylko coś takiego. I proszę Państwa, oto właśnie fanfary powinny teraz zagrać, ponieważ habsburska jucha jest gotowa. Jeśli, jeśli jeszcze do tego mam wino, tutaj za mną już zaczyna się winnica i to wino właśnie stąd pochodzi, to już jest absolutna pełnia szczęścia. Drodzy Państwo, tutejsi ludzie mogą być naprawdę dumni z tego, co wytwarzają, a my powinniśmy jak najczęściej przyjeżdżać tutaj i próbować tych smakołyków. Raz jeszcze chcę przypomnieć, pamiętajcie, wszystko jedno, gdzie jedziecie na Jadran. Tutaj zawsze jest po drodze. Warto zatrzymać się i spróbować któregoś z tych przysmaków. Kłaniam się Państwu nisko i do widzenia.